Chciałbym serdecznie powitać wszystkich Państwa. Wprawdzie jeszcze nie ma za wiele osób. Mam nadzieję, że będą docierać niebawem. Natomiast konferencja jest generalnie poświęcona probiotykom, ziołom, nutraceutykom. Jest to pierwsza konferencja w cyklu już realizowanych do tej pory konferencji. I ja dzisiaj chciałem parę elementów przedstawić Państwu związanych z potencjałem Polski jako miejsca produkcji żywności, żywności nowej generacji w obszarze bio, jak również elementy dotyczące programu Zielonej Doliny, który już trzeci rok realizujemy. No, to nie idzie łatwo, dlatego że natrafiamy na wiele oporów różnych, ale pokonujemy powoli te opory. Kilka słów na ten temat powiem. I wreszcie mam przekopiowane spotkania, na których też uczestniczyłem na komisjach sejmowych z grupami rządowymi w GIS-ie, czyli w Głównym Inspektoracie Sanitarnym, w Ministerstwie Zdrowia. No, dużo prac prowadzimy w Ministerstwie Rolnictwa, dzieją się, no, prowadzimy różne działania po to, żeby ten polski potencjał wprowadzić do rzeczywistości, bo mógłby być to dla nas szczególny, dobry, można powiedzieć, biznes gospodarczo-naukowy. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na światowy problem żywności, przede wszystkim zmiany demograficzne. Mamy ponad 7 miliardów mieszkańców na Ziemi, 9 miliardów już za 30 lat. I konieczny jest w związku z tym produkcji rolnej, żywności, w tym około 70% wzrost. To jest bardzo dużo. Dodamy do tego, że marnuje się na świecie po prostu żywność i to są dziesiątki milionów ton. I też musi być racjonalna gospodarka w tym aspekcie. Z drugiej strony mamy głód i niedożywienie, aż 12% ludzkości, prawdopodobnie jest więcej. Niedobór składników pokarmowych, blisko 30% osób cierpi z powodu niedoboru jednego lub więcej mikroelementów. I mamy taką oto sytuację, że perspektywa prognozy dla Polski według raportu McKinsey'a, to jest takie globalne biuro doradztwa strategicznego, wskazuje, że Polska do 25 roku, 2025 powinna być takim centrum produkcji żywności dla Europy. To jest taki nowy motor wzrostu.
I rzeczywiście jest to prawdą, chociaż konkurencja nieuczciwa często powoduje to, że są różne elementy typu dziki czy jakieś małe działania gdzieś wynajdywane, chociażby ostatnio na Mazowszu, które decydują w ogóle o potencjale przyszłości, czyli spadek naszej konkurencyjności na rynkach, no bo po prostu kraje Unii Europejskiej bardzo się boją potencjału właśnie polskiego w tym aspekcie żywności. Kluczowy obszar strategii Unii Europejskiej oczywiście jest nastawiony na jakość życia, tym bardzo ważne jest społeczeństwo, to są główne działania unijne, na to się składa środowisko z jednej strony, z drugiej strony żywność i ruch to jest, żeby była jakość życia, potencjał zdrowego społeczeństwa, no to po prostu muszą być te spełnione rzeczy. Żywność, ruch w dobrym środowisku. I tutaj Unia Europejska w pierwszej fazie szła bardzo dobrą ścieżką KICE, czyli Knowledge Innovation Communities, wspólnoty wiedzy i innowacji. Powstało wiele centrów klimatyczny, żywnościowy, zdrowia. I one niestety w ostatnich 3 latach jak gdyby podupadają, co jest złym obrazem tego, co pierwotnie zakładano w Unii Europejskiej. Tworzy się nowy paradygmat właśnie i my chcemy w nim uczestniczyć, bo są zawsze różne ścieżki, nigdzie nie może być próżni. Pierwsza była tak zwana rewolucja zielona w połowie XIX i początku XX wieku, później była druga rewolucja, postęp biologiczny w latach 60., 70., bezpieczeństwo żywnościowe, zmiany klimatyczne, w ten czas zaczęto ochronę środowiska. No i w tej chwili mamy tak trzecią właśnie zieloną rewolucję, do której wpisuje się nasz program Zielonej Doliny Żywności i Zdrowia. Jest takim innowacyjnym programem. Ja jeszcze raz powtórzę, nie będę dzisiaj wiele na ten temat rozwijać, ponieważ on już wielokrotnie był wałkowany. Część Państwa już to słyszała po raz chyba piąty, siódmy. Ale geneza jest ciągle ta sama. Kluczowym czynnikiem czy elementem tego programu to jest człowiek, bo wszystko robimy dla człowieka, jego zdrowie, profilaktyka zdrowotna i tutaj człowiek żyje w określonym środowisku. To środowisko to rolnictwo, rolnictwo to żywność, żywność, tak wcześniej zaznaczyłem, to zdrowie. W 60% żywność decyduje o zdrowiu społeczeństwa, o profilaktyce zdrowotnej, a to daje w efekcie jakość życia. Ten program Rozwija innowacyjną i prospołeczną formę. On nie jest tylko biznesowy. Będzie służyć człowiekowi, odcinając się od partykularnych interesów jednostek poprzez upowszechnianie wiedzy o żywności, o odżywianiu, tworzeniu kompleksowych systemów w agrobiznesie, w produkcji żywności i po jej wykorzystaniu z uwzględnieniem profilaktyki zdrowotnej. Chcę Państwu powiedzieć, że przez te 3 lata poza samą organizacją tego programu, czyli utworzeniu odpowiednich jednostek, to już wiele rzeczy się dzieje. Dzieje się to w wielu gminach, rozwijamy to w gminach, w biznesie i w tej chwili następuje coraz większy dynamizm tych zmian na rzecz właśnie transferu wiedzy z uniwersytetu do, czyli środowiska akademickiego, generalnie do gospodarki. Aktualny stan i możliwości województwa dolnośląskiego jest, po prostu to województwo jest szczególnie predestynowane do realizacji specjalnych programów, zwłaszcza gdzie wchodzi również w to i środowisko akademickie, i środowisko, w ogóle klimat tego regionu. Mamy jeden z najlepszych klimatów służących rozwojowi rolnictwa, produkcji żywności. On może być porównywalny z tymi klimatami, które mamy we Włoszech czy Francji, bo też są tutaj te same praktycznie możliwości produkcyjne odnosząc się do naszego regionu. Tutaj bardzo ważną rzeczą jest współpraca. My utworzyliśmy program Zielonej Doliny z Urzędem Marszałkowskim, ale krótko mówiąc z samorządem dolnośląskim, środowisko akademickie, środowisko biznesowe. Generalnie patrzymy na bazę surowców rolnych, ale też na przestrzenie rolnictwa wielkotowarowego, ekologicznego, agroturystyki, drobnej przedsiębiorczości, miejsc rekreacji i wypoczynku. Czyli jest to generalnie program, wielki program gospodarczy. Ktoś powiedział, znaczy kilka razy już słyszałem, że program Zielonej Doliny jest porównywalny z programem jeszcze Bismarcka, z programem i od czasów pruskich tutaj nie było lepszego programu gospodarczego na Dolnym Śląsku. A więc jest to program połączony z transferem wiedzy, ale i z rozwojem gospodarki, w tym również administracji. Program zakłada wykorzystanie zasobów intelektualnych i technologicznych, doświadczenia organizacyjnego i dobrej współpracy instytucjonalnej między nauką, biznesem i administracją Dolnego Śląska. Posiadany potencjał sprawia, że region może stać się najbardziej konkurencyjnym w skali światowej producentem żywności funkcjonalnej, suplementów diety, nutraceutyków i żywności wysokiej jakości. Realizujemy znacznie więcej niż tylko program Zielonej Doliny na Dolnym Śląsku. Rozpoczęło się już w zasadzie to już dawno Prawie rok czasu pracujemy z rządem, z wieloma ministerstwami na temat strategii odpowiedzialnego rozwoju. Program ten już jest daleko zaawansowany i będzie wpisany w Narodowy Program Strategii Rozwoju, Odpowiedzialnego Rozwoju w przyszłości. Ma znaleźć się w polityce strategii państwa do roku 2050, a więc bardzo poważnie jest podejście do tego programu. I tu zaproponowaliśmy, żeby dać temu jakiś wymiar o charakterze narodowym. To Zielona Dolina tutaj Dolnośląska staje się takim elementem pilotażowym, ponieważ my już przez te 3 lata bardzo dużo nauczyliśmy się, mając najlepsze środowisko do wdrażań w Polsce. Nigdzie tego programu nikt nie byłby w stanie wdrożyć, za wyjątkiem Dolnego Śląska, konkretnie Wrocławia. Nie chcę tego rozwijać, bo to jest, ma to swoje uzasadnienie i tylko ten rejon w Polsce jest zdolny to zrobić ze względu na określone proporcje, jeśli chodzi o środowisko akademickie w stosunku do biznesu, w stosunku i komunikacja między właśnie biznesem, środowiskiem naukowym i administracją. Zaproponowaliśmy, że rozpoczniemy go wzdłuż autostrady A4. Wszystkie na południe województwa rozpoczną wdrażanie tego programu, później będzie szła droga w kierunku północy. Ma to swoje uzasadnienie, ponieważ w tym programie uważamy, że produkowana żywność regionalna w tym miejscu i z tego wytwarzane biosubstancje, bioprodukty, wszystko na bio, nie przeszkadzając wielkim przedsiębiorstwom, latyfundiom mającym po tysiące hektarów i monokultur, to bo tu nie ma kolizji, każdy ma prawo sobie istnieć. Wybór należy do konsumenta, co będzie kupował, czy chce mieć bardziej bio za trzykrotną cenę nieraz, czy woli sobie mieć przemysłową żywność, o tą tańszą. To już jest kwestia wyboru, nikt nikomu nie będzie stał na przeszkodzie. Wiadomo, jakie są trendy na świecie dzisiaj. Chcemy wykorzystać bardzo mocno potencjał uzdrowiskowy. Dolny Śląsk ma aż 25% zasobów uzdrowisk z całej Polski i tu jest doskonałe miejsce do rozwijania właśnie programu rewitalizacji zdrowia i odnowy biologicznej na bazie naszej żywności bio, na bazie naszych nutraceutyków, suplementów diety czy preparatów biomedycznych. Podobnie układ uzdrowisk ma się tutaj na całej ścieżce południowej. Oczywiście jest wiele przedsięwzięć. Jednym z ciekawszych przedsięwzięć, w którym już jest realizowany Dolny Śląsk Zielona Dolina, to jest wołowina Zielonej Doliny, czy nawet wołowina uniwersytecka. Już jest bardzo mocno rozwija się ten program wołowiny i w tym roku nawet Planujemy dwie imprezy już na bazie naszej wołowiny tu na Dolnym Śląsku w ramach Zielonej Doliny wyprodukowanej. Będzie to pokaz i kulinarny również na rynku. Planujemy z prezydentem chyba w lipcu, ale nasza, bo my mamy też jako uniwersytecką swoją produkcję, która jest już w tej chwili bardzo daleko zaawansowana. Chcemy w hotelu Haston w październiku odbędzie się wielki show właśnie pokazowy, że jesteśmy zdolni produkować lepszą wołowinę niż na przykład w Argentynie czy w Teksasie. Mieliśmy już tego dowody pewne, były już konferencje się odbyły, które potwierdzają, że jesteśmy zdolni zrobić wysoce konkurencyjne mięso właśnie wołowe, przede wszystkim świeże, bo tamte sprowadzane mają co najmniej 2 lata w zamrażalniczym przechowywaniu. W związku z tym to jest jeden z przykładów, bo bym Państwu mógł znacznie więcej przykładów dawać aktywności poszczególnych gmin. <clears throat> Przede wszystkim program Zielonej Doliny to nowoczesne społeczeństwo obywatelskie, społeczeństwo przyszłości, to jest stworzenie infrastruktury surowcowo-produktowej z uwzględnieniem środowiska, zasobów <clears throat> wodnych, agrokultury, rozwój agrobiznesu, innowacyjnych technologii przetwórczych, system dystrybucji produktów certyfikowanych. I tu nie ma mowy o czymkolwiek, żeby były te inne produkty. Chcę podkreślić, że na Dolnym Śląsku lokalnie, czyli w gminach, wsiach, produkowane jest około 20 parę tysięcy wyrobów, których nikt nie widzi, bo one nie mogą trafić na rynek ze względu na to, że nie mają certyfikatów i one mogą lokalnie być rozprowadzane i tak jest. Osobiście widziałem, jeżdżąc po gminach, jak wspaniałe są produkty, które 20 czy 30 lat temu, jak oglądałem w Szwajcarii, w Niemczech, to im zazdrościłem. Mamy moim zdaniem nawet lepsze niż oni tam mieli w ten czas, co pokazać. Czyli mamy czym się poszczycić, tylko trzeba przeprowadzić procesy certyfikacji, a więc ujednolicenia jakościowego i tak dalej. Nie będę wyjaśniać, co to znaczy. To jest bardzo ważne zagadnienie, żeby rozpocząć program certyfikacji i temu między innymi w programie Zielona Dolina jest, jeszcze będę mówić o tym, spółka do Z, pan prezes przyszedł, jest to na głowie właśnie tej spółki, żeby jak najwięcej certyfikować, żeby te produkty znalazły się na rynku, ale one muszą być też w ograniczonej produkcji, bo jak ktoś produkował 200 kg na przykład jakiegoś dżemu i nagle zacznie produkować 10 ton, to wiadomo, że zaczyna już kombinować. To jest też właśnie związane z certyfikacją, że to musi być pilnowane na określonym poziomie jakości i ilości. Dalej, produkcja specjalnych surowców i żywności nowej generacji o znaczeniu profilaktycznym, więc to są znowu certyfikacja, za chwilę to pokażę, bo mamy ogromne zdolności właśnie do produkcji już różnych biopreparatów w profilaktyce zdrowotnej.
Rozwój przedsiębiorczości małej i średniej, technologii. No jest oczywiste, że mając około 2300 na Dolnym Śląsku jest małych, średnich, a głównie małych i mikroprzedsiębiorstw, zdolnych do produkowania bardzo elastycznych, ekonomicznie bardzo uzasadniona sprawa. 2300 przedsiębiorstw na Dolnym Śląsku. Jest 50 parę tysięcy małych gospodarstw rolnych, które są zdolne uruchomić w każdej chwili każdą produkcję. To wszystko właśnie nie jest rozwinięte na tyle. W związku z tym program Zielonej Doliny na to zwraca szczególną uwagę. No i właśnie stworzenie tych specjalnych usług, w tym sanatoryjno-uzdrowiskowych, w celu rewitalizacji zdrowia i odnowy biologicznej. To są programy edukacyjne, włączane są to uniwersytety medyczny, AWF, nasz uniwersytet. Ta edukacja jest jednym z kluczowych elementów rozwoju programu Dolny Śląsk Zielona Dolina. No tu mówimy o żywności nowej generacji, czyli właśnie z tym programem certyfikacji, a więc jakość, bezpieczeństwo zdrowotne, ponadto żywność funkcjonalna, prozdrowotna, suplementy diety, nutraceutyki, preparaty biomedyczne, a także biokosmetyki. W tym celu chcemy rozwijać właśnie ten program certyfikacji, który jest zaznaczony dla produktów dolnośląskich, jak również innych. Te produkty dolnośląskie, program certyfikacji o znaku Zielonej Doliny musi być bardzo mocno zaakcentowany ten znak. I produkty, które będą służyć już bardzo w profilaktyce konkretnie, muszą przejść też program badań klinicznych w małej skali. To nie chodzi o skalę typową dla leków, bo żywność nie wymaga badań klinicznych, lecz my chcemy to wprowadzić w programie Zielonej Doliny te badania. Mamy rynki żywności wysokiej jakości, systemu zdrowego odżywiania i rynek sanatoryjno-uzdrowiskowy i profilaktyka zdrowotna. Tutaj, ja nie wiem, to pan profesor chyba Miller siedzący tu, bo to jest ten slajd, który chciałem szczególnie zwrócić uwagę, bo to nie wiem, czy pan profesor Miller też się nim będzie posługiwał, bo ja wziąłem go z którychś tam naszych różnych spotkań. Mamy tak, uczelnie, instytuty, programy rządowe, rolnicy, przedsiębiorcy i samorządy, organizacje rolnicze, grupy producentów. Mamy określone zespoły badawcze i tu już właśnie włączanie jest spółka do ZEDO, zdefiniowanie problemów programu Zielonej Doliny, Urząd Marszałkowski, ogłoszenie konkursu programu Zielonej Doliny i to tu kuleje, chcę podkreślić, że Urząd Wojewódzki, jeszcze Marszałkowski nie bardzo sobie z tym radzi, ale mam nadzieję, że to zostanie przełamane. Program do ZEDU, tu liczę właśnie na to, że do ZEDU, tu siedzący pan prezes, bardziej będzie wpływał na Urząd Marszałkowski, żeby takie programy były no, dostępne w większym na wyższym poziomie. A więc to jest weryfikacja, aplikacja pod względem zgodności z programem, Urząd Marszałkowski, rozstrzygnięcie konkursu, monitorowanie, ocena, zespół ekspercki i właśnie mamy po prostu Cały program, czyli jak Państwo widzicie, musi być to w programie określonym, że to nie jest tak sobie amuzą, są to określone ścieżki działań, gdzie są naukowcy, rolnicy i samorząd, ale to wszystko jest jak gdyby pod jurysdykcją spółki, która zarządza programem Dolny Śląsk Zielona Dolina. Kolejne kluczowe działania na rzecz tego programu to jest program certyfikacji produktów istniejących, to już mówiłem, tworzenie sieci dystrybucyjnej, właśnie musi być specjalna sieć dystrybucyjna utworzona, wdrożenie programów edukacyjnych w szkołach podstawowych, średnich oraz na studiach, uzgadnianie na poziomie właścicieli uzdrowisk działań dotyczących wprowadzenia zasad i programów rewitalizacji zdrowia odnowy biologicznej, rozpoczęcie działań zmierzających do tworzenia własnego zaplecza przemysłowego produkcyjnego. I tutaj chcę powiedzieć, że bardzo daleko są zaawansowane prace właśnie jeśli chodzi o edukację z AWF-em, z Uniwersytetem Medycznym, Przyrodniczym. W zasadzie są już gotowce. W tej chwili to jest kwestia otwierania to w różnych ścieżkach związanych z projektami oczywiście. Jeśli chodzi o działania zmierzające do utworzenia własnego zaplecza przemysłowego, to chcę powiedzieć, że też nasz uniwersytet jest zainteresowany, przygotowuje się do otwarcia kilku fabryk produkujących w systemie bio, te nutraceutyki, suplementy diety i tak dalej. Oczywiście nie sam, to jest w kooperacji z biznesem i to już jest daleko zaawansowane, są rozmowy na ten temat przeprowadzone i myślę, że prowadzimy już odrealnianie już w tym miesiącu, w przyszłym miesiącu powinno to nastąpić. Także sądzę, że pierwszą fabrykę jeszcze w 2020 roku rzucimy pierwsze wykopy i do tego bardzo intensywnie osobiście zmierzam, żeby tych 5-6 fabryk uniwersytet był współwłaścicielem właśnie w aspekcie żywności. Jest to nowum, żaden uniwersytet nie ma swoich fabryk. My chcemy to akurat zrobić. No oczywiście tu będę sprawy z funduszami związane, musi być to zaplecze. I to tyle, jeśli chodzi o Zieloną Dolinę. Chcę Państwu powiedzieć, że pracujemy, to nie jest tylko tak, że w tym obszarze aktywności na Dolnym Śląsku. Aktualne problemy we wdrażaniu polskich innowacyjnych produktów nutraceutycznych, suplementów diety żywności prozdrowotnej ze szczególnym uwzględnieniem produktów botanicznych, ziół i innych produktów naturalnego pochodzenia. O tym chcę kilka słów Państwu powiedzieć już. To są slajdy, które pokażę, bo mamy dzisiaj do czynienia właśnie z ziołami, nutraceutykami w temacie, które chcę pokazać, które no, były z moim udziałem, ale nie tylko, prowadzone w komisjach sejmowych, senackich, z rządem, a zwłaszcza tutaj z głównym inspektorem sanitarnym.
Tutaj mamy pewien problem interpretacyjny. Polskie produkty botaniczne, czy w ogóle suplementy diety są wypierane przez inne kraje europejskie, zwłaszcza przez kraje niemieckie, mają większe przebicie. Jest system interpretacyjny powoduje, że mamy określony problem z tym. Dlatego rozpoczęliśmy pewną, no, nie chcę to nazwać walką, ale no, silnymi oddziaływaniami na system występujący u nas, który jest dość oporny, nie wiem, jakieś czynniki działają, że ten system się umacnia negatywnie dla Polaków, dla polskiej gospodarki. Tutaj pod spodem są podawane, skąd to wziąłem, kiedy to było robione, bo wiemy, że te dane naukowe są bezsporne, że 1/3 nowotworów można uniknąć, 80% chorób serca, cukrzycy, udarów można uniknąć, jeśli będziemy stosować właściwe odżywianie czy wspieranie nutraceutykami, suplementami diety. I tutaj informacja naukowa powinien towarzyszyć zapis, że jest to żywność, a nie lek, bo zawsze to jest mylone, że my chcemy suplementami diety leczyć. Nie o to chodzi. Tutaj jako przykład produkt X może być używany jako uzupełnienie diety, suplementacja diety w przypadku schorzenia Y obok prawidłowego leczenia. I o to chodzi. I w zasadzie produkt X może być używany jako uzupełnienie diety w przypadku schorzenia Y. W przypadku schorzenia Y stosuje się prawidłowe, czyli właściwe standardowe leczenie w domyśle lekami zaleconymi przez lekarza, a produkt X może być stosowany obok tego leczenia, czyli razem lub łącznie z leczeniem, a nie zamiast, jako uzupełnienie diety. Czyli ważne jest i leczenie, i dieta. Produkt X może być używany jako uzupełnienie diety, czyli składnik diety razem z innymi produktami, które spożywamy. Produkt X może być używany także jako uzupełnienie diety w przypadku schorzenia Y prawidłowego leczenia. A więc tu znowu chodzi o to, żeby nie robić kolizji pomiędzy leczeniem typowym a stosowaniem nutraceutyków czy suplementu diety, które wspomaga, chociaż niezależnie w samej profilaktyce, to nie powinno mieć żadnego związku, a jednak są w tym obszarze istotne problemy. Zapis tego typu nie wprowadza konsumenta w błąd, wręcz przeciwnie, rozjaśnia nieco kwestię różnicy między suplementami diety a produktem stricte leczniczym. Proponowany zapis nie przypisuje produktowi X właściwości leczniczej, ani się do nich nie odwołuje. Sformułowanie precyzuje zastosowanie produktu, uwydatniając jego charakter spożywczy, uzupełniający, a nie leczniczy. Cały czas na to jest duży nacisk i tutaj jest taki bardzo oddany tej sprawie pan mecenas Tomasz Krawczyk, który no, nas wspiera w tych interpretacjach właśnie w rozmowach z rządem. Tu chcę powiedzieć, znaczy to nie tylko o rząd chodzi.
Propozycja interpelacji nie jest żadną herezją, jak to ktoś powiedział, to mówię, że to przekopiowałem slajdy, które były na komisjach sejmowych. Dostrzegają to państwa członkowskie. Włochy mają własną, bardzo szeroką listę oświadczeń zdrowotnych dla substancji roślinnych od wielu lat, czyli mają własną politykę certyfikacji, nie patrząc na EFSA czy cokolwiek, ale jest to wszystko opisane, wszystko udokumentowane i prowadzą własną politykę, skoro się nie można dogadać w aspekcie europejskim. Ja już tu przejdę, żeby dalej, no to było kilka spotkań. Chciałbym to już przejść, żeby to już nie przeszkadzać, nie przedłużać. Jest to wielki biznes, proszę Państwa, dlatego że tworzenie innowacyjnych produktów prozdrowotnych to jest poprawa pozycji polskich producentów naturalnych, to jest nauka, przemysł, połączenie razem, to są zalecane badania, czyli rozwój nauki, a w drugą stronę to jest wzrost skuteczności profilaktyki, to jest wzrost zdrowotności społeczeństwa, są możliwości informowania o właściwościach innowacyjnych produktów prozdrowotnych. I to już powoli będę kończyć. Chcę tylko powiedzieć, że na jednym z ostatnich spotkań z wiceministrem Grzegorzem Chudzikiem z GIS-u, on powiedział tak, że dokreślenie w ten sposób, że dany preparat może być stosowany obok normalnego leczenia farmakologicznego jako uzupełnienie, jest moim zadaniem bardzo ciekawą drogą do... I ta propozycja zasługuje na popularyzację. Ja jako lekarz uważam, że taka informacja byłaby nader przydatna i powinna być stosowana, więc jest to jakiś zwrot właśnie GIS-u, żeby też nasze produkty te bioaktywne znalazły się jako wspierające w leczeniu, niezależnie od tego, że mogą być w profilaktyce zdrowotnej. I to jest też ułożone razem w programem Zielonej Doliny. Właśnie to jest nasza misja, transfer wiedzy, budowanie nowoczesnego społeczeństwa obywatelskiego przyszłości w aspekcie bardzo szerokim gospodarczym. I to tyle. Dziękuję Państwu za uwagę.